Jeżeli chcesz kupić coinsy do FIFA piętnaście, FIFA czternaście za S M S, przelew oraz PaySafeCard, to zapraszam do fifa czternaście gold kropka p l. Wszystkie linki w opisie.
Feeling like I know what it feels like.
Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Patryk, witajcie ludziska w kolejnym odcinku kariery Lechii Gdańsk Manuela Pellegriniego i dziękuję, pod, że pod materiałem kariery z Zlatanem Ibrahimowiczem znalazło się ponad sto łapek w górę, nawet nie wiecie, jaka jest dla mnie satysfakcja. Liczę, że pod tym materiałem będzie ponad siedemdziesiąt łapek w górę, bo wiem, że Lechia Gdańsk nie jest tak e, mega lajkowana, chociaż no nie narzekajmy, ponad sto łapek w górę praktycznie, jeżeli was proszę, to jest. No i gramy z Piastem Gliwica, z Piastem Gliwice, czyli z zespołem, z byłym zespołem Podleśnego lewego pomocnika. No i zobaczycie, czy ten zawodnik w dniu dzisiejszym w tym meczu będzie jakoś chciał e, popisać się przeciwko byłym kolegom, na przykład strzeleniem bramki, bądź uderzeniem naprawdę bardzo dobrym strzałem z rzutu wolnego lub przepiękną asystą. No i zobaczcie, tutaj Podleśny rozpoczyna akcję, podaje do Łukasika, a Łukasik odgrywa do dobrze wychodzącego na czystą pozycję Efira. No i ten praktycznie wziął na prędkość wszystkich zawodników. No i tutaj Podgórski rzut wolny, pięćdziesiąta szósta minuta. Było bardzo blisko, ale bramkarz wybija piłkę z linii bramkowej, no i nie możemy się cieszyć z bramki na dwa do zera. Ja wyszedłem tutaj, jeżeli chodzi o bramkarza, to wyszedłem Podleśnym. W sumie stwierdziłem, że ten zawodnik e, zasługuje na to, żeby występować jakoś coraz częściej. W sumie dominacja Lechii Gdańsk już dawno nastąpiła w Ekstraklasie. No i wygrywam to spotkanie jeden do zera w dwudziestej piątej minucie. Michał Efir strzela jako jedyny bramki, no i Legia Warszawa przegrywa zero do trzech. Tak więc no, nasza pozycja jest ex aequo z, z zespołem Warszawy. Mamy po pięćdziesiąt trzy punkty, no i tutaj Kacajew jakoś tam mówi, że jest w bardzo dobrej formie. W sumie ja to widziałem, że Kacajew, Kacajew jest w bardzo dobrej formie, z czego wynika, że ten zawodnik jakoś częściej gra u mnie w zespole, jednak jest on na wypożyczeniu i tak właśnie rozmyślam, czy mógłbym go e, jednak kupić. No i tutaj Enzo Fernandez. W sumie chciałbym mieć jakąś, e, jakiegoś syna legendy, czyli, czyli chciałem powiedzieć Zlatana Ibrahimowicza, Zidane, Zidane, Zinedina Zidana w swoim zespole. No, piszcie w komentarzach, czy to jest w ogóle dobry nabytek, jeżeli bym chciał kupić sobie Enzo Fernandeza Zidana do siebie w zespole. W sumie lewych pomocników już mam, ale wiem, że Podgórski ma podpisany kontrakt z, z zespołem chyba z Francji, no i na dwa lata, tak więc przyda nam się jakiś młody, młodziak, który myślę, że może dobrze rozwinąć się w Lechii Gdańsk, jeżeli on będzie chciał, a także jego ojciec, to nie widzę przeszkód do tego, żeby mógł grać w moim zespole. Jednak skupiam się na ten moment na prawym pomocniku. No i do, dostałem ostatnio taki komentarz, że w sumie mógłbym szukać jakichś zawodników w wieku siedemnastu dziewiętnastu lat. No i piszcie na przykład, jakich pomocników, prawych pomocników mógłbym ściągnąć do siebie do zespołu. Przede wszystkim ma być to zmiennik. Liczę na to, na waszą kreatywność. Może być to jakiś młody zawodnik, na przykład z Holandii, z Francji, Belgii chociażby, bo Belgia ma naprawdę bardzo dobrą szkółkę juniorską. Tak więc piszcie w komentarzach, kogo mogę sprowadzić na prawą pomoc, no i kogo mogę sprowadzić na atak, na atak w duecie do Efira. No i Kolak, e, chyba dobrze wymawiam jego nazwisko, to jest, e, w sumie mieliście rację, tak, mieliście rację, żebym częściej wystawiał Kolaka, no i zobaczcie tutaj ósma minuta, Kolak zaraz zrobi fake shot, zrobi fake shot, no i już tutaj z lewej nogi to była tylko formalność, żeby strzelić bramkę w ósmej minucie na jeden do zera. Bardzo ładnie ten zawodnik tutaj wysunął się na czystą pozycję i coraz bardziej podoba mi się gra i coraz bardziej żałuję, że tego piłkarza nie wystawiałem częściej, bo Adam Buksa ostatnimi czasy ma słabą formę, no i daje często dupy, nie potrafi strzelić bramki, no ale tutaj dobrze Podleśny broni ten strzał. Później mamy kolejną sytuację, czterdziesta piąta minuta, dobre podanie Podleśnego do Kolaka, ale niestety piłka uderza w poprzeczkę, no i ja w ogóle coś z tymi poprzeczkami mam często, że nie mogę trafić i poprzeczka albo słupek, no ale tutaj Kolak dostaje dobrą, dobrą piłkę w pięćdziesiątej ósmej minucie, ale zobaczcie, słupek po raz kolejny, siedemdziesiąta druga minuta, kiedy Kielczanie mają okazję, no ale jednak Skorupski, sorry, sorry, Skorupski broni teraz u mnie w zespole. Później kolejna sytuacja, Makuszewski podanie do Pawłowskiego, który niedawno wszedł, no i mamy już bramkę na zero do dwóch w siedemdziesiątej ósmej minucie. Bardzo dobre rozegranie sytuacji przez Makuszewskiego, wziął na prędkość wszystkich zawodników ten mój mm, prawy pomocnik, no i wykończył sytuację the best, simply the best. Później mamy kolejną sytuację, Wiśniewski, który wszedł także w osiemdziesiątej minucie, w sumie Pawłowski to grał cały mecz, później wszedł Wiśniewski. Wiśniewski dobrze odgrywa piłkę, no i mamy już bramkę na zero do trzech w osiemdziesiątej minucie. Bardzo dobre uderzenie mojego zawodnika, wziął na prędkość, w sumie nie wiedziałem, że jest taki bardzo szybki ten gościu. No i mamy prawego pomocnika Makuszewski, zobaczcie, wchodzi w pole karne, jednak piłka gdzieś się odbija od jednego z obrońców, trafia pod nogi Wiśniewskiego, a ten przymierza z jednej z najbliższych odległości do bramki przeciwnika. Mamy już zero do czterech i wszystko wskazuje na to, że trzy punkty wylądują w Gdańsku. No i wygrywamy to spotkanie cztery do zera. Wiśniewski w sumie, który wszedł z drugiej połowie, z ławki rezerwowej strzela dwie bramki. Widać, że jest w dobrej formie. No i robi się trochę, trochę, trochę tutaj zawężone pole, jeżeli chodzi o środkowych pomocników, bo wszyscy środkowi pomocnicy są w bardzo dobrej, zaawansowanej, w bardzo dobrym, zaawansowanym stadium. No i prawy pomocnik, tak, nadal szukam prawych pomocników. W sumie jakoś patrzyłem sobie w Anglii, bo Anglicy mają dobrych tych prawych pomocników. Liczy się dla mnie przede wszystkim pace, no i jakiś, żeby był jakiś utalentowany technicznie. Muszę ogólnie ogarnąć, którzy zawodnicy mają przed sobą naprawdę bardzo dobrą przyszłość. Przede wszystkim też patrzyłem Bakaliego, ale Bakali jest to prawy skrzydłowy ofensywny i w sumie nie wiem, czy będzie nadawał się jako, jako prawy pomocnik taki ogólny, bo pamiętam, miałem w Manchesterze City tego zawodnika i jakoś nie za bardzo, no może dlatego, że jest młody i potrzebuje więcej czasu, żeby się wczuć w zespół. No ale by the way, szukam, piszcie w komentarzach, będzie naprawdę wspaniale, jeżeli podeślecie mi, ja na pewno się ustosunkuję. Sterling na pewno nie przejdzie do mojego zespołu, no bo to jest już gwiazda Liverpoolu. W sumie interesowałem się też tym zawodnikiem, lewy obrońca, dwudziestoczterolatek, może mieć prędkość do dziewięćdziesięciu dziewięciu, zobaczymy, no bo w sumie mam tylko jednego lewego obrońcę No i przyda mi się jakiś zmiennik bądź podstawowy zawodnik. W sumie, w sumie szukałem jeszcze po lewych obrońcach, jeżeli chodzi o Polaków. No i tutaj na przykład Lewandowski, w sumie nie pamiętam jego imienia, ale Lewandowski, który także może się chyba jakoś dobrze zapowiadać na tego lewego obrońcę. Muszę się bliżej przyjrzeć temu gościowi. Zrobię to w następnym odcinku, który ukaże się na pewno niedługo. No i będziemy grali teraz kolejne spotkanie z Podbeskidziem Bielsko-Biała. Zobaczymy, jak wypadnie. Gramy u siebie na Sanderson Park. Zaraz zobaczycie zestawienie mojej drużyny. Tutaj jeszcze tabela, mamy po pięćdziesiąt cztery punkty z Legią Warszawa, jednak oni wygrywają stosunkiem bramek strzelonych siedemnaście, oni mają bramek strzelonych, my mamy, my mamy szesnaście bramek. E, ogólnie, jeżeli chodzi o bramki stracone, bramki strzelone, czyli są siedemnaście na plusie, my, my jesteśmy szesnaście na plusie, jeżeli chodzi o strzelone bramki. No i tutaj jeszcze taka anegdotka. E, w sumie Czekaj bardzo mi przypomina mi Gerarda Piqué, nie jako z wyglądu, ale jako ze stylu odbierania piłek i postury. No nie wiem, tak mi się wydaje. No i tutaj miałem Kolakiem już w dziesiątej minucie okazję do tego, żeby strzelić bramkę. No ale Kolak później ładnie wysuwa sobie futbolówkę, wchodzi w pole karne, no i faul na tym zawodniku w piętnastej minucie i wydaje mi się, że powinienem zamienić tą sytuację na bramkę. To jest rzut wolny, myślałem, że to jest rzut karny, jest to rzut wolny, no ale niestety nie udaje mi się, bije piłkę prosto w mur. No ale co się odwlecze, to nie uciecze. Kolak, zawodnik z numerem dwudziestym, już wchodzi w pole karne, no i minął trochę bramkarza. Finezyjnie uderzył i w trzydziestej pierwszej minucie mamy jeden do zera. Widać wysoką formę tego, tego gościa. I tak się zastanawiam, czy czasem go nie wykupić od zespołu, od którego go pożyczyłem. No i Kacajew tutaj dobrze podaje do Kolaka. Kolak odgrywa do Makuszewskiego, no i zostaje mu tylko czysta sytuacja do tego, żeby strzelić bramkę. W trzydziestej ósmej minucie mamy już dwa do zera. Makuszewski, prawy pomocnik, bardzo dobrze jakoś w ostatnich czasach odgrywa piłki i w ogóle odgrywa główną rolę, jedną z głównych ról u mnie w zespole. No i tutaj Efir. Naprawdę jestem zadowolony z tego transferu. Mówcie co mówcie, ale ten zawodnik dobrze się rozwija. No i zobaczcie tutaj Kolak, idealna piłka chyba od Makuszewskiego. No i mamy już cztery do zera w pięćdziesiątej piątej minucie Podbeskidzie. Było w ogóle na łopatkach, w ogóle nie atakowało mojego zespołu, a ja praktycznie cały czas atakowałem. No i tutaj mamy rezultaty już czterech bramek strzelonych przeze mnie. Efir, zobaczcie, wchodzi w pole karne, zaraz odda strzał. Tak jest, oddaje strzał, no i na siłę przełamał chyba bramkarzowi ręce, albo już bramkarz jej piłki nie dotknął, tylko wystraszył się tego mocnego uderzenia. No i mamy już pięć do zera, jest to chyba jedna z najwyższych wygranych w moim zespole. No i tutaj Podleśny jeszcze miał okazję do tego, żeby pokazać jakieś dobre parady. Tak więc ludziska, pamiętajcie o ponad siedemdziesięciu łapek w górę, będzie to mega satysfakcja. Legia Warszawa wygrywa zero do jednego. Tutaj macie tabelę, bo później zacznie się już grupa mistrzostwa, mistrzostwa, mistrzowska. Tak więc dzięki, trzymajcie się, do następnego. Serwusik, pamiętajcie także o tych komentarzach, kogo mógłbym kupić na prawą pomoc. Cześć!